Dzień dobry, witam Was serdecznie u Amatora w kuchni. Słuchaj, dzisiaj nadeszła taka pora, gdzie muszę sobie zrobić coś swojskiego. Co to będzie? Będzie to swojska kiełbasa. Nie za dużo, około pięciu do sześciu kilogramów mięsa mam, więc w zupełności mi to starczy. Więc już Wam pokazuję, co będzie nam do tego potrzebne. Słuchajcie, yy, produkcja, że tak powiem, będzie podzielona na trzy etapy, czyli tak w pierwszym, czyli etapie, no to zajmiemy się peklowaniem mięsa. No oczywiście wcześniej yy, pokroimy mięso w kostkę i zapeklujemy. Na drugi dzień będziemy mielić mięso, doprawiać i nadziewiać w szczewa, czyli w te jelitka, w osłonki. No i na trzeci dzień mniej więcej będziemy już wędzić i parzyć. I to wszystko będzie w trzech etapach. Także już pokazuję, co użyję do naszej kiełbasy. Oto składniki mięsne, z których użyję, których użyję na naszą kiełbasę. Co tutaj mam? Łopatka wieprzowa, boczek surowy i takie fajne dwie kulki szynki. I z tego użyjemy i zrobimy naszą kiełbasę. Proporcje. Proporcje mniej więcej mam tutaj około sześciu kilogramów, czyli po dwa kilogramy szynki, łopatki i boczku surowego. I z mięsa byłoby to na tyle. A teraz pokażę, jakie przyprawy i czego użyjemy, aby to tego wszystko było dobre i smaczne. Tutaj, słuchajcie, wszystkie yy, przyprawy, które mam i których użyję do kiełbasy. Yy, cukier. Cukru nie będzie dużo, bo on będzie rozpuszczony w wodzie, około łyżki stołowej cukru. Co dalej? Yy, skrobia ziemniaczana, czyli potocznie mąka ziemniaczana. Około dwóch łyżek użyję do naszego mięsa. Co jeszcze będzie potrzebny? Pieprz czarny, sól peklowa. Użyję dwóch jajek, czosnek przede wszystkim. A do czego będziemy nadziewać naszą kiełbasę? No to tutaj mam swojskie jelita, które dzisiaj kupiłem. Nie wiem, jak one będą wyglądały i jaka będzie, jaki będzie ich kaliber, no bo Musiałbym kupić ze sto metrów, aby mieć jednego kalibru, przypuśćmy tam dwadzieścia sześć do dwadzieścia osiem lub trzydzieści, a tutaj będzie mieszany kaliber, także będziemy widzieć co i jak. No i oczywiście jeszcze trochę wody, aby wszystko fajnie później na końcu zmieszać. No to co? Pierwsze co, to będziemy kroić mięso w kawałki i peklować naszą solą peklową. No to zaczynamy od <clears throat> krojenia w kawałki naszego mięsa, tak aby później dobrze było nam je ugnieść. Także kroimy drobne kawałki. Trochę mięsa jest, więc troszkę mi to czasu zejdzie. No ale sądzę, że nie ma co wam dużo tego pokazywać, no bo każdy pokroić w kawałki mięso potrafi. Więc spotkamy się, jak będę miał to wszystko pokrojone. Mięso mamy pokrojone, więc przyszedł czas, aby to zapeklować. No i przychodzi teraz czas na sól peklową. Zrobię to według przepisu tutaj na opakowaniu, czyli do kiełbasy wędzonej będziemy ją wędzić. Do tego farszu kiełbasianego użyję od piętnastu do siedemnastu gram, yy, soli peklowej, czyli tutaj jest pięćdziesiąt gram, no to ja dam dziewięćdziesiąt gram soli peklowej. Tu mam pięćdziesiąt gram, czyli prawie w sumie dwa opakowania takiej soli peklowej. sześć kilo mięsa, jedno i drugie opakowanie. I to w zupełności starczy. I teraz to muszę wszystko dobrze wyrobić. No i teraz przyszła pora, aby wszystko dobrze wygnieść. Zobaczcie. Naprawdę trzeba się do tego przyłożyć, aby ta sól dobrze weszła w nasze mięso. Ile i jak długo tak ugniatamy mięso? No, ugniatamy tak długo, aż ono tak się zacznie nam do ręki delikatnie lepić. Także nie przynudzam, tylko biorę się do solidnej roboty.
No i słuchajcie, już tak ugniatam to mięso dobre dziesięć minut, już fajnie się lepi do ręki. Sądzę, że w zupełności, przepraszam, statyw muszę sobie kupić nowy. W zupełności powinno to wystarczyć. Także zobaczcie, lepi się fajnie. Sądzę, że to jest już dobre. I co teraz? Teraz odstawiam to w chłodne miejsce na minimum dwanaście godzin do dwudziestu czterech. Sądzę, że jest godzina czternasta, więc do czternastej jutro bez problemu może poleżeć. Temperatura jest lekko powyżej zera, więc mam gdzie trzymać i nie będę się obawiał, że coś się z tym mięsem stanie. No a jeszcze co chciałem dodać w tym pierwszym etapie mojego tworzenia własnej kiełbasy, no to tyle, że każdy kiełbasę robi inaczej. Każdy ma inne składniki mniej więcej lub podobne. Ja akurat y, przepis mam od mojego ojca, który nauczył mnie tym sposobem, co Wam podaję na filmie i te składniki, które Wam podaję na filmie, tym sposobem zawsze robiliśmy kiełbasę i zawsze wychodziła bardzo dobra. Kiedyś nie użyłem peklosoli, robiłem mniej więcej tą samą ilość kiełbasy i również była elegancka i dobra. Zapraszam na kolejny odcinek, to znaczy <laughs> kolejny etap. No a teraz te dwadzieścia cztery godziny niech kiełbasa, niech mięso sobie pekluje się i odpoczywa. No to do następnego etapu. Witam w drugim etapie naszej pracy. dwadzieścia cztery godziny minęły od czasu zapeklowania naszego mięsa i teraz przyszła pora, aby w drugim etapie to zmielić. Czym będziemy mielić? Jedno sitko mamy, słuchajcie, o większych otworach, drugie sitko mamy o mniejszych otworach. Grubsze sitko, większa połowa mięsa przeleci przez to. Co jeszcze? Czosnek, dwa jajka, sól, nie wiadomo czy jej użyję, pieprz czarny, mąka ziemniaczana, około dwóch łyżek i tutaj mam półtorej litra przegotowanej wody i jeszcze będzie łyżka cukru. A tutaj mamy oczywiście nasze jelita, które już wcześniej przygotowałem sobie, aby już po prostu mieć troszeczkę czasu dla siebie. Zaczynamy mielić mięso.
Słuchajcie, żeby nie było, nie będę wam pokazywał, jak mielę, no bo wiadomo, jak się mieli, tylko część pokażę i spotkamy się, jak będę miał to wszystko zrobione. Zobaczcie, tyle mięsa jest przemielonego grubym sitem. Teraz przekładam to sito i będziemy jedną czwartą tego, co zostało z mięsa, mielić tym drobnym sitkiem. No i słuchajcie, praktycznie będzie po robocie. No to zaczynamy mielić. Ok, wcześniej mówiłem, tu mam półtora litra, odlałem połowę w razie czego, żeby nie przelać. I do tego teraz sobie dam łyżkę płaską cukru, pieprz czarny. Słuchajcie, ile dam tego pieprzu. Na razie dam połowę torebki. Połowę torebki wolę później wziąć i doprawić. Dobrze, teraz słuchajcie, czosnek. Ile tu mam ząbków? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć ząbków czosnku. Wezmę je i tutaj wszystkie po kolei przecisnę. Ok, woda z cukrem, czosnkiem i pieprzem już jest, więc wlewam to wszystko do naszego mięsa. Dodaję pozostałe składniki, czyli dwa jajka, w porządku, i dwie łyżki mąki ziemniaczanej. I teraz to wszystko, słuchajcie, muszę dobrze wyrobić. Sądzę, że wody w zupełności starczy, czyli nie półtora litra, a około litra będzie to ilość wystarczająca. Wymieszam to dobrze i zaraz skosztuję na słoność, bo jak wiecie, nie dawałem w tej chwili soli, bo była dosyć dobrze zapeklowana.
Skosztowałem yy, naszego mięsa, yy, dodałem jeszcze troszeczkę pieprzu, doleję jeszcze wody, tak jak mówiłem, lepiej mieć. Także to mięso będzie bardzo takie fajne, nie za suche, wilgotne. I słuchajcie, jeszcze dodam, próbowałem, tak jak powiedziałem, dodam jeszcze dwie łyżki stołowe soli. I to już jest naprawdę maks tego, co dam. Co do czosnku, jeśli lubicie bardzo czosnek, no to dodajcie więcej. Ja kiedyś lubiłem kiełbasę taką, którą zjadłem, aż mi się chepło porządnie i czułem ten czosnek, to znaczy, że była to swojska kiełbasa. Teraz może jest troszeczkę inaczej, no ale tak jak powiedziałem, każdy co do pieprzu i co do czosnku niech sobie dozuje sam. To akurat jak wolicie, bardziej pieprzną czy bardziej czosnkową kiełbasę, to już wszystko zależy od Was. No i co? To byłoby praktycznie wszystko. Dobrze jeszcze wyrobię z jakieś pięć minut i z ciekawości jeszcze sobie zrobię takiego małego kotleta i go usmażę przed włożeniem do jelit, tak aby mieć pewność, że jest wszystko w porządku. Tutaj zobaczcie, zrobiłem małego mielonego, aby skosztować, jak on będzie smakowała ta kiełbasa po... No, tutaj doradziła mi pani Beata, także dziękuję za przypomnienie, że można tak właśnie skosztować, bo pewnie albo bym wpadł na to, albo bym pewnie tego nie zrobił. No ale dzięki pani Beato, także zaraz skosztujemy. No to chwila prawdy, zobaczymy, czy w smaku będzie dobra kiełbaska. No powiem wam konkret, więcej nic nie trzeba doprawiać. Mega, mega super aromatyczna, soli grama więcej niż pieprz, ok. Także nadziewamy. Super. Na początku yy, damy mięso tak, aby ono nam tutaj kawałek wyszło, aby nie było powietrza i bezpośrednio na to mięso będziemy nabijać na tą rurkę plastikową nasze jelitko.
Proszę bardzo, wyszło, więc teraz można delikatnie zawsze wodą smaruję rurkę, tak aby nasze jelito dobrze wchodziło. Weźmiemy pierwsze, lepsze z brzegu i proszę, nałożymy na naszą rurkę. Wiem, że to może nie jest profesjonalnie, no ale mam tylko dwie ręce, a chcę Wam to pokazać, jak to wygląda wszystko. Nie używam sznurka, bo później to wszystko zawiązuję ręcznie, tak jak za chwilę Wam pokażę. Proszę bardzo. I na końcu można zrobić pętelkę. Zawiążę i już można nadziewać. Także działamy. Pamiętajcie, aby nie nabijać jej bardzo mocno, bo później jeszcze będziemy musieli z nich kiełbaski uformować, przypuśćmy pozawijać, także delikatnie, żebyśmy jeszcze mieli możliwość ich ściśnięcia. I proszę bardzo, jedna kiełbaska jest, na końcu ją znowu związuję. Proszę bardzo. I jedno mamy. I co teraz? Teraz możemy dać to na pół, zależy jakie chcecie. I delikatnie po prostu przekręcamy. I proszę bardzo. I albo mamy takie dwie, albo jeszcze na pół. Jakie chcecie, więc słuchajcie, widać to tak jak jest, więc teraz nie będziemy przedłużać. Robię dalej i spotkamy się, jak będę już miał wszystkie kiełbasy nadziane. Drugi etap skończony. Tak wygląda teraz kiełbasa, musi obeschnąć, także biorę ją do mojego wędzoka, gdzie sobie przez całą noc i dzień poleży teraz w chłodnym miejscu. Także tyle. Zapraszam na trzeci etap, czyli już wędzenie i parzenie kiełbasy.
I doszliśmy do trzeciego etapu. Jak widać, wyjąłem sobie na razie z wędzoka nasze kiełbasy, które fajnie obeschły. Z tyłu mamy maszynę do wędzenia murowaną, elegancką. Co teraz muszę zrobić? Słuchajcie, teraz rozpalę, rozgrzeję yy, wędzok. No i potem, jak będzie już odpowiednia temperatura, będzie nagrzany, no to wrzucimy nasze wuszty na odpowiedni pręty tam w środku i będziemy wędzić. A czym będzie, będziemy wędzić, to już Wam za chwilę pokażę. I słuchajcie, nie będę Wam pokazywał, jak rozpalam, no bo chyba nie ma sensu, a szkoda czasu tylko, także już jak będą kiełbasy w środku, no to będę Wam od czasu do czasu pokazywał. Także zapraszam. Tutaj mamy drewno, słuchajcie, owocowe, yy, natomiast nie pamiętam jakie, jabłoń pewnie i inne jeszcze yy, owocówki, natomiast zrębki mam olchowe, także tym będziemy kopcić, że tak powiem. Także co, zaczynamy robotę, rozpalamy i będziemy się bawić. Rozgrzejemy odpowiednio nasz wędzak i będziemy za chwilę działać. No i proszę bardzo, kiełbasa już umieszczona w wędzaku i teraz pomalutku będziemy dymić. Także zamykam i zobaczymy się za jakiś czas. No i słuchajcie, kiełbaska praktycznie uwędzona. Wędziłem około trzech godzin, tak delikatnie, i teraz już niedługo będziemy parzyć, około dwadzieścia minut, temperatura wody około osiemdziesiąt stopni, także za chwilę to wyciągam i idziemy robić ostatnią robotę, a później będziemy jeść, po wychłodzeniu oczywiście. No i zobaczcie, tak prezentuje się kiełbasa po uwędzeniu. Nie chciałem bardzo brązowej robić. To, co jest w zupełności, mi starczy. No, pachnie cudownie. No a my teraz już ostatni etap. Będziemy teraz kiełbasę parzyć. dwadzieścia pięć minut daję jej osiemdziesiąt stopni Celsjusza.
Kiełbasa parzy nam się, więc słuchajcie, dzięki za obejrzenie tego filmu. Trzy etapy, trochę pracy jest, ale sądzę, że warto zrobić od czasu do czasu taką swojską kiełbasę. Akurat każdy ma, tak jak powiedziałem, inny sposób. Ja mam taki. Także swojska kiełbasa teraz parzymy pod kontrolą osiemdziesiąt stopni, dwadzieścia pięć minut. Później chłodzę i spożywam. Także zapraszam na ostatni już fragment filmu, w którym spróbujemy naszej kiełbasy. No i proszę bardzo, kiełbasa schłodzona. No, wygląda przecudnie. A jak smakuje, słuchajcie, ona trafi za chwilę do lodówki, ale mam tu taki <laughs> kawałek, już nie wytrzymałem. Zaraz ukroimy i będziemy tego kosztować jeszcze raz. Teraz już na filmie i specjalnie dla Was. Więc oficjalnie biorę kawałek kiełbasy i kroję. No zobaczcie, jak ona pięknie wygląda w środku. Skórka schodzi też rewelacyjnie, gdybyście chcieli zdjąć. No i co? Jemy. Zobaczcie, kupa roboty, ale pierwsza klasa. A co będzie na drugi dzień, jak ona poleży w lodówce, no to nawet sobie nie wyobrażam. Przepyszna swojska kiełbasa. No, cudo. Także może film długi, krócej można zrobić, ale chciałem wam wszystko pokazać po kolei. Także dzięki bardzo za obejrzenie. No i zapraszam na kolejne moje filmy. Pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów, nowych i stałych bywalców. Dzięki bardzo serdecznie. Amator w kuchni jeszcze raz. Cześć.